W dzisiejszym meczu wydaje mi się, że warunki były dosyć dobre do gry. Mogliśmy pozwolić sobie na szybką grę piłką, dołem, krótkimi podaniami. Jednak troszeczkę nam brakło tego. W pierwszej połowie za dużo graliśmy długimi piłkami i te nasze akcje nie były zbyt płynne. Natomiast w drugiej połowie już przeszliśmy na grę krótkimi podaniami, szukaliśmy prostopadłych podań i te akcje bardziej się zazębiały. Niestety ocenić trzeba, że mecz był na remis, natomiast zdarzył nam się jeden błąd, nieporozumienie obrońcy z bramkarzem i straciliśmy bramkę. Gdzie z przebiegu gry wydaje mi się, że na remis zasłużyliśmy, chociaż taki żaden powód do chwały. Mecz u siebie zwykle się powinno wygrać, prawda? Natomiast no, widać było, że Bochnia to zdeterminowany zespół, chcący jakieś punkty w końcu zdobywać. Akurat padło na nas.
Daleko! O to chodzi. Dwa tu!
Szybciej musimy doskoczyć!
Lewe gdzie jest? Lewe, lewe!
Janek, gorzej jest, bo...
Rok drugi, rok!
Nie, tylko udaje, poleży sobie. Trzymaj tempo, trzymaj.
Na tle wybieganej drużyny z tej z Bochni u nas jest słaba motoryka. No naprawdę trzeba to poprawić. No i co? Następna sprawa to jest brak w ogóle napastnika. Nie ma w ogóle napastników w Olkuszu. No i do bramkarza też mam zastrzeżenie. To jest bramkarz jednak za słaby na takie coś. Po prostu on warunki fizyczne ma za słabe. A tak mecz to akurat dobry mecz. Po prostu na niezłym poziomie. Drużyna bocheńska bardzo, bardzo ładnie się zaprezentowała. Oprócz przekleństw. A tak to, no i krzyki bramkarza, no to jest kierował drużyną, naprawdę duży, duży plus dla tego bramkarza bocheńskiego. Bo naprawdę kierował obroną.
U nas obrona w porządku, pomoc jak się tego, tylko napastnik. Nie ma napastnika. Napad jest słaby tak z prawdziwego zdarzenia. Trzeba Brożka sprowadzić z Wisły Kraków. Koniecznie. Nie chcą go do Anglii, to do Olkusza trzeba go wziąć.